W dzisiejszym filmie wykonałem 10 trudnych zadań w Minecraft. Jeśli chcecie zobaczyć jakich, zostawcie lajka, suba. No i lecimy z filmem. Pierwszym zadaniem będzie wykonanie watera z najwyższej do najniższej kratki. Dobra, widzowie, od razu lecimy z pierwszą próbą, skaczę. Mam nadzieję, że wyjdzie za pierwszym. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Łatwo, dobra. Lecimy do kolejnego zadania. Następne zadanie będzie polegało na pokonaniu 200 kratek lawy jedynie przy użyciu łódek. Jest! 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 Udało się! Jest! Dobra, widzowie, przyszedł czas na Hisi Clutcha, więc lecimy. Jest, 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 udało się. Dobra, widzowie, a w tym samym miejscu zrobię ladder clutcha, czyli po prostu muszę postawić w idealnym momencie drabinkę. Uwaga, uwaga. Nice, nice. Nie było to jakieś trudne. Dobra, widzowie, trzeci raz w tym samym miejscu. Teraz minecart clutch. Niestety. Jest! Kurde, jest! Udało się w końcu, Boże. Dobra, widzowie, teraz lecimy boat clutcha. Jest! Dobra, myślę, że slime clutch wyjdzie mi bardzo szybko. No właśnie, za pierwszym. Ósmym zadaniem będzie pokonanie 20 kratek, podbudowując się piaskiem o ścianę. Proszę, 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 proszę. Jest! Zrobiłem, nice. Dobra, widzowie, siódmym zadaniem będzie 180. Bez przedłużania, lecimy z tym. Chyba trochę to zajmie. Jest, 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 udało się, udało się, nice, nice, udało się. Dobra, widzowie, jest to ostatnie zadanie, czyli skok na 5 kratek. Spróbujmy. Wow, kto by się spodziewał? Jest, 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 jest. Było, było, jest.